Przyszedłem, by cię zabrać na urodziny naszego wspólnego przyjaciela, powiedział struś o imieniu Prawda do kalejdoskopu o imieniu Wielka Zmiana. Mało wiem o urodzinach. Oczywiście pójdę z tobą, ale czy one tak naprawdę są ważne i istotne dla zdrowia? Zapytał kalejdoskop. Oczywiście, że tak jest. W tym dniu ciało fizyczne ujrzało światło dzienne i urodziło się w tym trzecim wymiarze. Gdy czcisz ten dzień, to słowa wiedzą, że mogą się w tobie krok po kroku urodzić do używania i stosowania. Tym samym dajesz im na to zgodę, a nawet uznajesz to za święto poczęcia słowa, słów w tobie. A gdy tak jest, to jesteś zdrowy. Pamiętam, jak kiedyś nie zgadzałem się na urodzenie słowa pokój we mnie i tłamsiłem wszystkie słowa brakiem pokoju. Nie pozwalałem im dopuścić słowa pokój we mnie do istnienia. To tłamszenie przekładało mi się na garbienie. Jeszcze trochę, abym miał garb. Czy on by mi się podobał? Pewnie wtedy dopiero bym chciał zmiany, ale czy to by było jeszcze wtedy możliwe do odwrócenia? Hm, na szczęście na czas przekonałem się do słowa pokój i pozwoliłem mu się urodzić w moim zasobie leksykalnym. W jakiś czas potem przestałem się garbić. Sylwetka wróciła do normy. Podobam się sobie, dobrze się czuję. Takie jedno słowo, a ile mogło być z tego zamieszania, powiedział struś o imieniu Prawda. Czy dla każdego, kto ma garb, tak jest ze słowem pokój? Zapytał kalejdoskop. Gdy ktoś ma prawo mieć garb, czy być na początku budowania go, to trzeba zbadać, jakie słowo odpowiada za jego budowanie i uleczyć, uzdrowić, ozdrowić to słowo. Dla każdego to ma prawo być inaczej. Takie diagnozy stawiają w Domu Zdrowia Słońce. To właśnie w nim mi pomogli wrócić do zdrowia, powiedział struś o imieniu Prawda. A czy zawsze ma prawo być takie uzdrowienie? Zapytał kalejdoskop o imieniu Wielka Zmiana. Wtedy jak tego chcesz, jest ci to pisane i przestrzegasz otrzymanych zaleceń, powiedział struś. No dobrze, ale żeby aż ten dzień czcić, po co? Zapytał kalejdoskop.
W twoim zasobie leksykalnym słowa się rodzą, a więc urodziny to szczególny dzień. Gdy to słowo akceptujesz, zgadzasz się z nim, aprobujesz, to dajesz szansę urodzenia się takim słowom, jakich potrzebujesz. Od urodzenia się wszystko zaczyna dziać w twoim zasobie leksykalnym. Gdy czcisz ten dzień jako szczególny, to wszyscy o tym wiedzą, że on jest ważny i znaczący. Wiedzą to też wszystkie słowa o tym, bo jesteś nimi oprogramowany. Używasz przecież słów z racji tego, że żyjesz i nimi operujesz. Najpierw coś mówisz, a potem to robisz, czy tak? To tworzące, kreujące słowa. Słowo kreuje rzeczywistość, powiedział struś o imieniu Prawda. No dobrze, już dobrze, przekonałeś mnie co do obchodzenia z atrakcją i akceptacją wszystkich urodzin mojego dnia, urodzin, rodziny, przyjaciół, a tak naprawdę to wszystkich. Dziękuję za naukę i świadomość tego, kim jestem i od dzisiaj i ja akceptuję swoje urodziny i przyjście do życia, na świat, do Boga. Przecież też jestem słowem kalejdoskop o imieniu Wielka Zmiana. To oczywistość. Dziękuję Ci za danie mi możliwości bycia zdrowym dzięki temu, że podzieliłeś się ze mną tą wiedzą. Wielka zmiana się dokonała we mnie. Już jestem zdrowy, jestem już zdrowy, bo ozdrowiło się we mnie słowo urodziny. To już prawdziwie i z sercem na dłoni w dłoni jedziemy na zdrowe urodziny naszego przyjaciela. Zdrowe urodziny są wtedy, gdy je akceptujesz w swoim życiu jako dobre słowo i wszystkim wszystkiego dobrego ze szczerego serca życzysz. Wtedy przynosisz zdrowe życzenia, a gdy jest inaczej, to jesteś w drodze i na ten czas też jest dobrze. Tyle potrafisz zrobić. Hm, życzymy przyjacielowi z serca i w sercu wszystkiego najlepszego, powiedział kalejdoskop o imieniu Wielka Zmiana. A zatem urodziny przyjaciela za chwilkę u niego będziemy, powiedział struś o imieniu Prawda.